Z zagranicznych podróży, bo może ktoś ze słuchaczy na przykład wybiera się na wakacje do innych krajów, no to już będzie wiedział, że jeśli na Maderę, to warto tam spróbować ryb, ryb espadas.
Małpy.
Na kaszankę trzeba pojechać do hiszpańskiego miasta Burgos, a na kołdunę i cepeliny do Wilna oczywiście. A pan gdzie nas zabierze na pyszne jedzonko? Dzień dobry.
Dzień dobry, ja tak trochę
Ja to zapraszam na grilla, najlepiej przyjechać do mnie. O, tutaj zapraszam. Wczoraj był dobry grill. Żeśmy se zjedli. A dzisiaj, proszę Państwa, no zobaczcie, jak tu ładnie. Tutaj było strzyżenie dzisiaj. No śmieci właśnie wywożą. No tutaj niektórzy ciężko pracowali i zasnęli. O, śpi jedna ta pani. Śpi sobie. No ale ja dzisiaj strzygłem, co się dało, te trawniki. Także tutaj agrest już rośnie ładnie, proszę bardzo. Mm. Jabłuszka też już są. O, nawet dwa. Ładne, duże. No tutaj, proszę Państwa, i ładne kwiatki, i agresty. Wszystko się tutaj... O, no to widać, że tutaj kandydat do Rady Miasta, ale niestety się nie udało. No znaczy wiadomo, tutaj nie mogło się udać, bo tu Platforma. A ja ze Związku Słowiańskiego kandydat do Rady Miasta byłem. Dzień dobry panu, a pan co tu robi, panie?
Pan się opala.
Pan się opindala, panie. A gdzie pan?
Opala, nie opierdala.
Pan się opindala, proszę pana, ale co pan rano pracował, czy jak? Że pan teraz...
Pracował.
I co pan robił?
A ja wiem, troszkę kosiłem, troszkę leżałem, troszkę...
Kosiłem. I szlifowałem.
A i szlifowałem. I szlifowałem i no, ostrzyłem.
No. Ostrzyłem noże. Ja noże ostrzyłem, ja noże ostrzyłem, a pan co noże? Co, co? Wyostrzał. Wy, wyostrzał pan?
Było.
A, wyostrzał pan. A ja tu szlifowałem, znaczy noże ostrzyłem, a tutaj mi takie krzaki z, z, zwiędły. Tu jedna taka pani jest, a jedna bez nogi. A druga gdzieś była, to uciekła cholera, chyba już jej nie ma. A tam gdzieś padła, w dziurę. Gdzie ona jest? Tu jest druga pani. To są dwie psiapsiółki i one tu zawsze siedziały. No, no nogi im pourywało. Nie wiem, co to im się zrobiło. Nogi im pourywało, ale są dwie. Nawet dwie są. Zrobimy im tu zdjęcie. Dobra, kaprotki też ładnie rosną, jak widać. No i pranie tutaj jakieś okna jadą. Będą szyby wstawiać komuś. Pewnie. No, jakieś takie okna przyjechały wielkie. Rhododendron ładny rośnie.
No. I Robocop. Generalnie o, fajnie jest, ciepła pogoda dzisiaj. Tutaj rododendron już przekwitnął. Przekwitnął, ale różyczki będą niedługo. Pani tam się jeszcze rusza. Też pracowała tutaj nożyczkami. Przycinała kwiatki. No tu są piękne irysy. I te irysy, czy jak one tam? No i irysy i tu jeszcze będzie ta taka czerwona, jak to się nazywa? No. Winogrona też ładne są. Będą rosły. Temperatura, proszę Państwa, trzydzieści stopni. I to w cieniu, bo to słońce tu nie świeci jeszcze na ten termometr. Mamy dzisiaj trzydzieści stopni w Gdańsku. Ładne rzeczy, nie? No tu też ładnie trawę przycięto. Tutaj trawka przycięta, porządek musi być. No, zrobiony czyściutko. Tam pełen kompostownik trawy już, bo tyle się nasięło. Także ładnie jest w Gdańsku, pogoda świeci, słońce świeci. Pozdrawiam wszystkich, Czerwony Korsarz, ahoj, z działeczki. Poniedziałek mamy dzisiaj, dwudziestego siódmego maja. Ahoj.